W kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór polować będziemy na renifery wraz ze specjalną grupą dziennikarzy z całego świata, którzy na zaproszenie kilku firm produkujących sprzęt łowiecki pojawili się wraz z nami w Norwegii. Przez cztery dni mieliśmy okazję poznać smak skandynawskiego polowania, które z każdą godziną zaskakiwało nas swoim przebiegiem i skalą trudności. Dzisiaj zapraszamy na pierwszy odcinek naszej norweskiej sagi o jednym z najstarszych polowań w historii człowieka, czyli polowaniu na renifery na dalekiej północy. Oglądajcie magazyn Darz Bór już w najbliższy piątek o osiemnastej tylko na kanale YouTube. A na premierowe odcinki zapraszamy jak zwykle do telewizji Adventure H D w każdy poniedziałek o dwudziestej pierwszej dziesięć.